Siema. Ten film może lekko dziwnie wyglądać, mogą być ucięte boki, leciutko, więc no to nie moja wina, to coś z OBS-em. Tak czy siak, przez ostatnie 6 miesięcy zbierałem różne nagrody w Geometry Dashu. Mamy naprawdę dużo rzeczy do otwarcia. Zrobimy to tak. Najpierw gantlety, ja mam ogólnie 9 nagród z gantletów do otwarcia, to jest trochę rzeczy. Potem 52 klucze i je zrobimy tak. Jedna taka skrzynka, jedna taka, dwie takie, reszta idzie tu. A na sam koniec odcinka jeszcze będzie taka mała specjalna rzecz tutaj, w tej piwnicy, nie pamiętam już, jak się to miejsce nazywało, dawno tam nie zaglądałem. No i co, no i zaczynamy. Pierwszy gauntlet tutaj, <clears throat> Fire Gauntlet, o, jeszcze będą te, jeszcze będą achievementy, mamy no to jakieś takie typowe rzeczy. Będą na pewno shardsy, bo z każdego są po 3 shardsy. Może coś dostaniemy, jakieś ikonki za to. Tutaj jak na razie te wszystkie na początku takie same nagrody, tylko shardsy się zmieniły. Shadow Gauntlet, on też pewnie shardsy. No tak samo, jakieś kolorki, to w sumie taki syf trochę tutaj jest. Tutaj 500 orbów zamiast tych shardsów, no nie tak źle. Chaos Gauntlet, o, to z tego będzie właśnie ta rzecz do tej piwnicy. Kluczyk i ten robot, on nawet nieźle wygląda. Dalej mamy Spike Gauntlet, bo już osiągnięć nie ma, nie wiem, może tylko za pierwsze. Uuu, 50 i ten, Demon Key. Kolejny, 53 już mamy. Dalej mamy, o, Fantasy Gauntlet. 60, jeszcze więcej i kolejny kluczyk. I ten, ja chyba sobie tego wave'a ustawię, on ładnie wygląda mega, podoba mi się. Discord, dalej tutaj Discord Gauntlet, uwaga, co my tu mamy? Nieźle, mamy takiego Discorda, jakby ikonkę zdenerwowaną i kolejny klucz, czyli razem, to już są wszystkie nagrody tutaj z gauntletów, szybko poszło. Razem mamy dużo rzeczy, 55 kluczy. Jedziemy tak, jedziemy od największego. Najpierw największe nagrody, zaczynamy to. Uwaga, co tutaj będzie? 100 tych, wave też bardzo ładny i jakiś kolor, git. Teraz bierzemy ten za 10, uwaga, co my tu mamy? 50 diamentów. On wygląda jak taka jedna ikonka. Ja ją pewnie w edytowaniu tutaj wkleję. On wygląda jak taka jedna ikonka. Bierzemy dwie te. Mamy za te, za szmaragdy chciałem powiedzieć. Za shardsy. Dalej, co my tutaj mamy? Ikonkę po prostu, taki trochę syf. Reszta pójdzie na te najmniejsze skrzynki. Jak coś ciekawego będzie, to wam pokażę. Na razie orby tylko. 30 tych, to chyba nie jest aż takie częste, nie wiem. Uuu, tu dobrze poszło. 500 tych i 20 diamentów. Ładnie. Ale to jest niezbalansowane. Raz się dostanie jakieś syfiaste 50 orbów, a raz się dostanie nie wiadomo co. O właśnie, tutaj. Porównajcie sobie to z poprzednią skrzynką. I uwaga, ostatnia skrzynka.
Trzy te odłamki światła, git. Skończyły się klucze, pół roku poszło w parę minut. I teraz co? I teraz ta specjalna rzecz. Idziemy sobie tutaj i uwaga, odblokowane. Co on ma nam do powiedzenia teraz? Bo ogólnie to jest Demonic Guardian i teraz po uwolnieniu go będziemy mieli dostęp do gauntletu, który był zamknięty. I dostaniemy klucz i dostaniemy jakieś inne rzeczy. On teraz się robi zły, czy tam uśmiecha się. O, Rubrub, to nawiązanie do tego, to po prostu o twórcę gry chodzi. I dostaliśmy światłem po oczach. Keymaster teraz się tam... Bo ogólnie to jest jego piwnica i on teraz jest taki trochę zły, można przestraszony bardziej, można delikatnie powiedzieć. Co my tutaj mamy? Tu będzie klucz, prawda? Różowy taki. Tak, jest klucz. Jest to, ej, to ładnie wygląda. To wygląda naprawdę ładnie. Ja sobie zobaczę, jak to wygląda. O, tutaj. Wydaje się, że to wygląda git. Tego wave'a też sobie jeszcze miałem ustawić. On jest tu. On wygląda ładnie. Podoba mi się taki. Ten też jest ładny, ale ten jest chyba ładniejszy. No i teraz mamy ten gauntlet jeszcze tutaj. Demoniczny gauntlet. Zamknięty był cały czas. Uwaga. W końcu dostęp do demonicznego gauntletu. Spróbujmy ten poziom bez muzyki, ale spróbujmy. Jak to pójdzie mi. Mam nadzieję, że nie aż tak źle. A, 7%. Może jakiś lepszy wynik wykręcę, jeszcze tu chwilkę posiedzę. 9% i teraz statek. Statek jest, no, trochę trudny. 15, dobra, 15 to jest dla mnie wystarczająco na dzisiaj. To jest specjal ogólnie ten film na 10, to jest jakby mój 11. film na YouTubie, specjal na 10 filmów. Następny specjal będzie pewnie na 15 i kolejny być może na 20. Jeszcze nie wiem, jak to rozplanuję. Teraz trochę mnie nie będzie i nie będzie filmów przez pewien okres. Nie wiem, jak długi, może 3 tygodnie, może przez 3,5 tygodnia, ale coś w tych okolicach. Fajnie by było, jakbyście zostawili lajka, no naprawdę miło by mi się zrobiło, ale ja tam nie będę żebrać. Widzimy się w kolejnym odcinku prawdopodobnie tej normalnej serii, czyli Alternatywnego Świata. Link jest w opisie. Trzymajcie się, cześć.